Chodź, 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 chodź. Witam wszystkich na kolejnym locie. Gołębie mnie zaskoczyły z boku. Przyszły, tutaj jeszcze jeden latał, ale to wygląda na to, że nie mój. Uff. Ach, to piękny, piękny. O, to akurat ten niebieski to był zagubiony na jednym locie, wrócił po trzech a, tygodniach. Ktoś go kurde trzymał, to, to, to na pewno. A, bo gołąb był naprawdę w super stanie. A dzisiaj lecimy Cherry Valley, sto czterdzieści sześć do domu. I były puszczone dziewiąta godzina, a przyszły, no już, która jest? A to jedenasta trzydzieści siedem. Czyli dobrze, dobrze wróciły. O, tam jakieś lata, ale to chyba ten, co tutaj latał. Ja, bo to nie mój, widać, ląduje tam u sąsiada. Więc no, w tamtym tygodniu <laughs> zamiast lotu zrobił się oblot. Wiadro z karmą przygotowałem. Mówię, dzisiaj będę, kurde, wchodzić. Ciekawe, czy to pomoże, nie pomoże, ale potrząchać można, pogruchać i zobaczymy, zobaczymy. Dzisiaj, tak jak widać, znowu dosyć mocny wiatr. Tym razem będą miały a, z wiatrem bocznym, czyli znowu będą przychodzić z tamtej strony. A patrzcie, tamten się niby tutaj czai, ale tam siada. No nie wiem, nie wiem. No ja nie myślę, że to moje. Mój taki głupi chyba już by nie był. No zależy który, odpukając. <laughs> No, więc gołębie są, więc super jest. No i to taka faza. No to mamy dwie sztuki. Zaraz a, będziemy czekać na następne. No to do następnych. Chodź, chodź! Mamy grupkę. Chodź, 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 chodź. Kurde, nawet gwizdać już nie potrafię. Chodź, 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 chodź. Ale wieje.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. A co tam następne nie moje? Gryzol mi się wydawał mój. Chodź, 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 chodź. A kurde, znowu się oblot zrobi. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Kurde, no chodź tu. Do domu. Chodź. A, ty żeś piękny, mądry. Chodź, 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 chodź. Chodź. Dziękuję. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie wiem, po co ty weź, weź, kurna, no przyspieszasz mi tu, no. Chodź. Chodź, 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 kurwa mać. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Właź. No to tamte nie moje były. Poszły sobie dalej. Tu, tu, tu. Gitarka, gitarka. To jest... Nie, to nie jest. No dobra. Ciekawe, tu już się pomału pokazują. Coś w końcu lepszego grupka była.
No i jednak z tamtej strony idą. To nie wiem, czy to dobrze dzisiaj, czy nie dobrze. Ale niestety na tamtą stronę je zbija. No. No to dobra. Czekamy na następne. Idą następne cztery czempiony. Chodź, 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 chodź. O, następne dwa dorzuciły się. Chodź, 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 chodź. O, tu wyskoczą. A, nie śpieszy im się. Chodź, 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 chodź. Następne dwa. Ale też zadziwiło mnie. Pierwsze dwa miały dziesięć minut wyprzedzenia przed a, następnymi, co się odbiły. O, tamte dwa możliwe, że nie moje. Ja wiadro też nie pomaga. Tutaj też fajnie mieszkać na tej górze, ale tutaj to wieje i to ostro. To też się bawią cały czas na tym, a, na tym wietrze. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. O mój. To jest aukcyjny? Nie wiem. O, tam następne. Który to był? O, nie, to nie był aukcyjny. Dobra.
Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Pięknie. Chodź, kochana, chodź. No dobra. Lecimy dalej. Ile tu już razem mamy? czternaście z czterdziestu jeden. Dobrze jest. Dobra. To to już trochę można nawet było powiedzieć, że przeleciały. No ale gdzie jest reszta? <laughs> No dobra, dalej czekamy. Mamy... O! Widziałem jednego, a tu się cztery zrobiły. Pięć. Chodź, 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 chodź. O, jeszcze dwa doleciały. Fajnie. No już teraz postanowiłem z wiaderkiem nie latać. Już mi się odechciało. Za duża różnica jest na gołębiach, żeby się kurde w wiaderko teraz bawić. Bo to już minęło kilkanaście minut. Pięknie sobie krążą. Rozszerzymy. Może zagrucham. No ale szczerze mówiąc, nie spodziewałem się aż takiej różnicy w gołębiach czasowej, jeśli... Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Dobra. A przez to słońce to ja już nawet nic nie widzę. No to mamy dwadzieścia jeden. Co mnie najbardziej ciekawi, to jest aukcyjny gołąb, czy wrócił, ale go nie ma, bo za tydzień aukcyjny lot. O, następny idzie. Tamten to w ogóle stamtąd przyleciał.
Rakieta. To pewnie on, bo to Wojca. Chodź! Tak się kurde jeszcze wzbijaj, no. Nie masz co robić, panie, no. O, następne przeleciały. No, szło się spodziewać tego. Gdzie one wszystkie? O, za mną. No, ciekawe, ciekawe. Czy to właśnie on był? Mam nadzieję, bo za tydzień już mój ostatni lot. Lecimy trzysta pięćdziesiąt mil do domu, coś takiego będzie. Około pięćset pięćdziesiąt kilometrów. No i będzie ciekawie, będzie ciekawie. Wszystkie gołębie idą. Jeden ten właśnie aukcyjny, no to na najwyższą pulę do wygrania, pięć tysięcy pierwsze miejsce. A reszta będzie walczyła o tysiąca. Więc zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Aby pogoda tylko sprzyjała. A w tamtym tygodniu właśnie le-, lecieli G M-a i wiatr wziął i no, spisał się dla nas, dla chłopaków. Nasz klub dużo miejsc zajął. Pakaczok, pozdrowienia, pięć tysięcy też zgarnął. A za pierwsze miejsce i też tam miał parę innych gołębi. Super im poszło w ogóle. No i aby tak się <laughs> z powrotem się ten właśnie wiatr złożył na nas, to będzie super. Chodź, jest, był akcyjny. Jak myślałem. Chodź. No teraz to by była tragedia. Te, jeden lot, no każdy jeden lot leciał, to ile tam, osiem czy dziewięć lotów leciał i teraz jakby nie wrócił na krótkim, to normalnie tragedia by była. Na pewno bym był bardzo zawiedziony. Tamten jeden nie był mój, co jeszcze latał. No i co? Dobra. Czekamy na następne. No i są kolejne sztuki. Ominąłem parę gołębi. Po prostu nie zdążyłem, zanim się obejrzałem. Tu już były w gołębniku.
Chodź, chodź. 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 Dobra, to ile mamy? Mamy trzydzieści jeden z czterdziestu jeden. Dyszki brakuje. O, gryzelki oba już są tak samo. No to fajnie. Dobra, niech się reszta już schodzi pomału. I do następnego. Za tydzień, jakby nie było, wielki lot, mocny lot. Będziemy oglądać, to na pewno. I mam nadzieję, że super pójdzie. Będę kciuki na pewno trzymać. I to ostro. No, no to dobra. To za tydzień się widzimy. Trzymajcie się.